Niesamowite zastosowania W D czterdzieści, o których mogłeś nie wiedzieć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, do czego jeszcze możesz użyć W D czterdzieści poza odkręcaniem zardzewiałych śrub? To nie tylko narzędzie, które pomaga w mechanice i konserwacji. W dzisiejszym filmie odkryjemy jedenaście zaskakujących zastosowań W D czterdzieści, które mogą uratować Ci życie w codziennych sytuacjach. jeden. Usuwanie plam z tkanin. Plamy z odzieży potrafią być uciążliwe, ale W D czterdzieści może zdziałać cuda. Spryskaj plamę W D czterdzieści, odczekaj kilka minut, a następnie przetrzyj ściereczką z mikrofibry. Jeśli plama jest uporczywa, powtórz proces kilka razy. Działa świetnie na plamy po oleju i tłuszczu. dwa. Odstraszanie gołębi. Masz problem z gołębiami okupującymi twój parapet? Spryskaj to miejsce W D czterdzieści. Pamiętaj, że ptakom nic się nie stanie, po prostu nie lubią tego zapachu i będą unikać miejsca, które spryskałeś. To humanitarne i skuteczne rozwiązanie. trzy. Impregnacja obuwia. Chcesz, aby twoje buty były wodoodporne? W D czterdzieści może w tym pomóc. Spryskaj je delikatnie tym preparatem, a stworzy on warstwę ochronną, która sprawi, że woda będzie spływać. To świetne rozwiązanie na deszczowe dni, ale nie stosuj tego na butach z materiału lub zamszu. cztery. Ochrona narzędzi przed korozją. Twoje narzędzia rdzewieją zbyt szybko? Pokryj je cienką warstwą W D czterdzieści, aby zapobiec korozji. Produkt ten tworzy barierę ochronną, która zabezpiecza metal przed wilgocią i rdzą. pięć. Usuwanie naklejek i etykiet. Zdarzyło Ci się kiedyś walczyć z usuwaniem upartej naklejki? Spryskaj ją W D czterdzieści i odczekaj chwilę. Produkt rozpuści klej, co sprawi, że usunięcie naklejki będzie znacznie łatwiejsze. Idealne do czyszczenia starych etykiet z słoików lub pojemników. sześć. Smarowanie. Zamek błyskawiczny. Zaciągający się zamek błyskawiczny może być frustrujący. Spryskaj go w W D czterdzieści, aby natychmiastowo go naprawić. W D czterdzieści działa jak smar, który ułatwia poruszanie się zamka, a także zapobiega przyszłym problemom. siedem. Usuwanie śladów po kredeczkach. Dzieci zostawiły ślady kredek na ścianie? W D czterdzieści może to naprawić. Spryskaj odrobiną preparatu ślady i delikatnie przetrzyj ściereczką. Twoja ściana będzie wyglądała jak nowa, bez potrzeby malowania. osiem. Ochrona mebli ogrodowych. Meble ogrodowe są narażone na działanie warunków atmosferycznych. Spryskaj je W D czterdzieści, aby zabezpieczyć przed wilgocią i rdzą. To proste rozwiązanie pozwoli Ci cieszyć się nimi przez dłuższy czas. dziewięć. Zabezpieczenie uszczelek gumowych. Uszczelki gumowe w samochodzie mogą pękać lub twardnieć z czasem. Spryskaj je W D czterdzieści, aby zachować ich elastyczność i zapobiec pękaniu. Regularne stosowanie wydłuży ich żywotność i zapobiegnie przedostawaniu się wody. dziesięć. Łatwe usuwanie płatków śniegu z szyby. Zima może być trudna dla kierowców.
Aby zapobiec osadzaniu się śniegu na szybach samochodu, spryskaj je delikatnie W D czterdzieści. Tworzy on warstwę ochronną, która utrudnia przywieranie śniegu i lodu. Dzięki temu szyba jest łatwiejsza do oczyszczenia rano. jedenaście. Poprawa funkcjonowania nożyczek. Nożyczki zaczęły zacinać się podczas cięcia. Spryskaj je W D czterdzieści, aby przywrócić ich płynne działanie. W D czterdzieści działa jak smar, który ułatwia cięcie i zapobiega przyszłym problemom z nożyczkami. Pamiętaj, aby zawsze używać W D czterdzieści zgodnie z zaleceniami producenta. Unikaj kontaktu z powierzchniami, które mogą być wrażliwe na działanie tego preparatu, jak niektóre tkaniny czy materiały. Podsumowanie: W D czterdzieści to nie tylko narzędzie do mechaniki. Jego wszechstronne zastosowanie sprawia, że jest to must have w każdym domu. Od usuwania plam po impregnację butów, możliwości są nieskończone. Jeśli jeszcze nie masz W D czterdzieści w swojej skrzynce narzędziowej, koniecznie to zmień. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij subskrybować i zostawić komentarza, jak ty używasz W D czterdzieści w swoim życiu codziennym.